Mhm. Dermo jest.
No, widzę, że cię goni. Dwa ptaki już mam, cholera. Ja miałam takie zrespienie, że widziałam, że ten ekran czarny. Mówię, co to się stało? A to Jake'a kamizelka na cały ekran, bo mnie w jakimś kącie zrespiło. Kurde, pewnie go słychać, co?
Zablokowane okno mam, do chuja.
No czekaj, ja was słyszę chyba. Tak.
Zablokowałem się oczywiście w okant czegoś. Nienawidzę tej gry.
Mhm. Nie od tej strony, od której powinnam.
On jeszcze ma uchwyt.
O Jezu, to ja nawet nie zdążę pobiec. No mam je tu. <laughs>
Lol.
A co ten Jake taki powolny, ej?
<laughs>
Takiego czegoś nie ma wyjścia, to jest najgorsze. Kurde, z tego zatkanego nosa.
Może kolejna fęk. Srasio, wszystko, nie wiem, o co chodzi.
Jezu, te haki do ogródku.
No idź ratuj.
Muszę sobie te smarki na jedną kupę dawać, potem to wyrzucić, bo przecież to wygląda jak na kasioku.
No, całe biurko zawalone chusteczkami.
No, tak. I to wysmarkam i zaraz zaś mam, nie?
Poszła ta fęk? No, ma szczęście.
Przestań mi tu. Pomóż mi.
Czemu on tu idzie mi? No to fakt. Oczywiście jak trzeba, to nie ma szafki nigdzie. To jest głupie.
Najważniejsze, że on jak potrzebuje, to ma wszędzie. Jezu, to leczenie takie długie.
On mnie widział i zajebiście.
Tak? Cholera, gdzie to jest?
Nie wiem, gdzieś tam koło budynku.
Fang ma sprint, widzę was.
Bo oczywiście nie dało się uleczyć, bo nie było szafki tam. Po co?
O, Fang, kurwa, pisto.
No bo wszyscy będziecie biec, wszyscy umrzemy.
No Fang!
Boże, już tak ciemno mam, nic nie widzę.
No rozumiem.
Za mną poszedł? Nie.
Nie, za mną. Ale on też ma cały czas skakane i non stop rozwala te palety. Aha, jeszcze mam twardą.
Niestety. Nie, zużyłem właśnie.
No widziałam. Przepraszam was, że ja tak mówię, ale nie staram się, nie da się inaczej.
Wszystkie nasze odcinki z DBD, z tego eventu, to jest co, jak jesteśmy chorzy.
Nie no, ja to jestem taka zasmarkana, już dobrze się czuję. Po prostu lekko przeziębiona byłam, nie?
A ja ile harczałem?
Jezus, co?
Chyrlałem?
Ta latarka to w ogóle było śmiech na sali.
Ale co?
Jakim prawem to weszło? Źle w ogóle wytimingowane, nie świecone w niego, on mnie puścił, spoko.
Jezus, wszyscy musimy dostać po ryju.
Dobra, chuj z tą skrzynką, daj mi ten totem. Jezu, on się tak głośno drze.
Jezu, ta Feng tutaj tylko chodzi i się krząta i ja nie wiem, o co jej chodzi.
Ona chce pomagać. Już jedna taka była ostatnio, się cały czas gapiła.
No właśnie.
Nie wiem, czy nie wczoraj, jak oglądałam u ciebie, to...
Dobra, czas na kawę.
Jaj, haj, haj, haj.
Już nie mam odcinków na dziś na przykład. Wszystko, co było, to jest...
Ja mam. Ja mam i jeszcze dwa. No bo ja 2 dni nie miałam, nie?
To ja nie wiem skąd. No ale ty oszukujesz.
Święta. Ui.
Czekaj, ktoś... Aha, to ty. W ogóle mam jakąś skrzynkę z dupy w ręce, ja nie wiem.
Piątkę mieliśmy sobie przybić bałwankami, czy by były jakieś punkciczki.
No.
No gdzie ten gen jest, co tutaj zawsze jest? Nie ma? Nie ma.
Może być ten na środku mapy, a co?
To idź tam do tego bałwana i se... Pewnie.
Tak? Słucham. Aha. Najważniejsze.
Najważniejsze, że w ogóle w gena, a nie w ciebie.
No, zjadło.
Zjadło. Mhm. Ona w piwnicy, super. Dobra, najpierw to dokończymy, bo już mam dosyć.
Ona też robi innego jakiegoś tam.
Może ona nie miała tych tokenów, to poszedł do niej. <laughs> Gunia.
Nie no, musimy po nią iść, bo to jest ta fęgowa, która niby pomaga, nie?
No tam portal pewnie ma i wszystko. No poszedł do Kate chyba właśnie.
Bo przestała robić, nie? Dobra. O Jezu. No to nagramy te dwa i wciepnij to do Vegasa zaraz.
No dobra, tam wiesz, walić.
I ci pomieli, zrobi ci szybciutko.
<coughs> Nie, bo tam muszę wyciszyć moment.
Czemu?
No, bo się czaskaliście jak czubki.
My?
No ta zupa, nie?
Zupa się czaskała? Przecież ja byłam w kuchni.
No ale słychać wszystko.
Tak? Ojej. No bo zaczął łapać pewnie, nie? No on chodzi przy niej.
Dobra, uciekaj, Feng.
Aha, w portal co zrobił, tak?
Co ty chcesz leczenie tutaj na samym środku? No i masz przy portalu.
No.
No to ona będzie zaraz leżeć zaś. Taka mądra była.
Pójdziesz po tamtą?
Mhm.
Dzięki.
Idę, idę. Tam jest jeszcze paleta w małym, co nie wiem, czy ma.
Kurde, wybuchłam gena. Ale on ją goni, dobra, dalej nie zwraca uwagi, na szczęście.
Jeszcze jest w ogóle krwotok i wszystko, że
Tak! Tak, połamane kości, wszystko, żeby 5 godzin się leczyć. O, ale mu zrobiła ładnie. Mhm. Okręcik. Jezu.
Gdzie ona ten gen robiła? Tak dużo nie było.
Nie wiem, gdzieś tam, gdzie wisi, bo on chyba długo jej nie niósł. Gdzieś tam, gdzie wisiała, mi się wydaje. A ta Feng? Ile ona ma? Aha, dobra, jeszcze może.
No właśnie, Feng tutaj przyszła, <clears throat> ale on jest skopał tego gena. Tyle tylko jest. Dobra, ale przy to już nic. Ale ta Feng się tutaj goni.
Ja se kawę przełożę na tą drugą stronę.
Ona będzie leżeć zaraz. Nie mam jak jej pomóc. I do gena mi przyszedł sprawdzić.
Na chwilę go zajmij.
Skopał gen.
Mhm. No! No i... Nie.
Można szybko już śnieżkami rzucać.
Nie, ja nie mogę nigdy, już to mówiłam. Nie rozumiem tego, ale ta latarka się zwężała, a...
Ten gen tam koło niej jest w połowie.
Jezus.
No to też lipa trochę, nie?
Tamta już jest przy niej. Ale on tu kampi.
No ale chyba nie. No nie, musimy iść.
Szuka nas tutaj.
Wymianka czy co? Wrócił już do niej. Gnój.
Wrócił do niej. No, tuneluje ją.
Do tej Feng pieprzonej. Dostał 6 śnieżek na mordę.
Nie trafił.
No we mnie.
Nie ma palety już, boże.
Chodź tu. No przecież to leczenie to jest 5 godzin. Zanim ja ją wyleczę, to nawet ciebie nie uratuję. Ja nie wiem, czy ona nie próbuje tego gena dokręcić.
Nie mogę tu koło tej piwnicy być, chociaż on i tak tam pójdzie ze mną pewnie.
On tam ma portal, więc... Kuźwa, zacięłam ją, jeszcze się cofło, ja pie...
Ale ona gena robi, nice. Cały czas robi tego gena, to dobrze. Jest czas, żeby, wiesz...
No Feng. No, nie wiem co. <laughs> Zabrało tokeny.
Ona skończy, ona skończy.
I Feng widział.
Idzie do was.
No tak, bo Feng widział token, nie? No teraz pytanie, czy nie mam...
No, teraz będzie kampić, no i elo.
Tak?
Portal zrobił. Tamta pobiegła dziś otwierać bramę, kurwa.
Coś to ja w ogóle nie trafiam z niego tymi śnieżkami.
Tamta otwiera bramę, a tamta pobiegła na sam koniec mapy w ogóle.
Ogólnie to powinien być już ściągnięty w tym momencie.
Ona otwiera drugą bramę też? Co? Nie wiem, co ona robi. Nie wiem, czy ona po mnie dąży, tak naprawdę.
Feng idzie po ciebie. On patrzy, czy cię ktoś nie ściąga. Idzie tam. <laughs> Jaki głupi. A nie, to ma hak, dobra. Robi se portal przy mnie.
No już wyszedł tym portalem koło mnie.
Tak. I zaraz wyjdzie koło mnie pewnie. Idź do bramy. Gdzie ta brama w ogóle jest?
No, brama to wiem, gdzie jest, tylko trzeba cię ściągnąć.
Dobra, idźcie, bo on... Kate tutaj jest.
Chodź mnie ulecz. No szybciej!
Nie ma czasu.
Ona ma jakiś sprint czy coś, bo to się nie da za nią.
Tak, ma sprint. I to jest w porządku według tego. No po chuj ten pasek. Moim zdaniem go albo jest cały czas, albo w ogóle. A nie, że pod koniec mu trzeba dać wygrać.
Dobra, ja już tam idę też.
No bo przecież zesram się.
Ona jeszcze sekundę by później przyszła, to by mnie nie zdjęła.
On mówi, że nie, cały czas jej kiwa.
No na pewno, co może pogadać.
Okej. Jest dobrze. Aha, bo ty jeszcze masz plecki zrobić możliwość. Kurwa, nie widzę go. Jezu!
Uważaj, skacze. Nice.
Boże, zaś trzeba było tego Dead Harda <laughs> liczyć.
No.
Nie dość, że patrzeć na killera, to jeszcze na te kółeczka i jeszcze, żeby dobrze nacisnąć. Taki gnojek też. Uff. Ale mnie oczepało. W ogóle siedzę w takim sweterku świątecznym, bo od wujka dostałam takiego z Czechów.
Pewnie.
<laughs> W ogóle.
Dawid Nutella to był.
Kupił.
Spoko.
<laughs>
<laughs> Dawid Nutella. Czego nie rozumiesz?
Chciał YouTube'a, a ja powiedziałam, że nie. Mówię, ledwo oczy otworzyłeś, mówię, śniadanie jeszcze nie zjedliśmy, a ty już, już. Ale ja chcę!
No są.
I wiesz, już, nie? Zaczął te swoje. Mówię, koniec.
Oho, co to jest? Znam ta nuta.
Konsekwencje będą.
Takie traperowe, zwykłe, czyli jaki killer może być?
Buba. <laughs> Zawsze jak słyszę Freddy, dawno nie było.
Freddy.
No, ale zaraz się uspokoił, nie?
No tak, no wiesz.
Ja mówię, najpierw śniadanie, <laughs> potem zakupy. No to oczywiście jak mieliśmy jechać na zakupy, to się porozkładał z zeszytami, zaczął wycinać, kleić. Ja mówię, teraz. Mówię, dobra, dobra.
Da się oślepić jak coś.
Mówię, dobra, to jeszcze chwilę odczekam. Niech się, póki się bawi, to niech się bawi. Też zawsze się zabawę znajdzie, jak trzeba gdzieś iść. Tak to będzie męczyć, a że chce oglądać to, tamto, mu zabronisz, to chodzi, nudzi się, nudzi, a jak już mamy wychodzić, to nagle ma zabawę, nie?
Kurwa.
A zaś ciebie. Ty masz klątwę jakąś.
Cały czas mi robi, jak to
Claudette! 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 Chodź! Jezu.
jest tą pigułą.
Claudette też ma sprint. Tak? Nie. Boże, jaka wystraszona, biedna. Te brute spawn, wystraszona strasznie, wiesz?
On sobie zrobi plamę, teraz już jest chuj.
Aha. Musisz gena wybuchnąć.
Nie zdążę. Nie, nie ma szans tak.
Jezu, jeszcze u góry. Ale dwa geny, 2,5 gena.
Ale dobrze.
Także jest dobrze.
Ładnie, ładnie.
Wybuchłam.
On spada tutaj, gdzie właśnie.
Ale jeszcze mi token zabrało. Więc pewnie jej też.
Poszedł do was.
Kurde. Ja myślałam, że wy jesteście na dole, a on mi nagle z góry spadł prawie na głowę.
On tutaj wchodzi, sprawdza, czy mnie ściąga.
Zostawił, tak, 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 właśnie, widzę.
Jaki gnój. Widział tą.
Ale ładuje ci się?
No, bo przeszedł, wiesz, to się załadowało troszkę, ale...
Aha, dobra, czyli... A masz plamę.
Przeszedł centralnie pode mną i nic się nie załadowało.
Serio? Nie wiem, ten killer niby jest ogłuszony, ale ta ręka do uderzenia wciąż jest. Zwęża się, zwęża, no.
Nie robi nic.
Uważaj. No, u mnie się zwężało.
Boże.
Jezu! <laughs> Ta animacja, jeszcze jak świecisz latarką, to już w ogóle jest hit.
Co mi się tu wychodzi z gena? On chce mnie dojebać już.
On jest u mnie. Ale on jest tak blisko, on jest tak blisko i ten pasek się w ogóle nie ładuje.
Ale chciał się tepnąć do mnie. Nie.
Coś mnie kręci w nosie.
Czy ciebie ktoś ciągnie?
Czy lubisz Roberta Pattinsona? Młodemu tak gadam.
No ta Claudette.
Nie, ona jest wystraszona, ona się boi, wiesz?
No to ja muszę iść, bo to nie ma żartu.
Jest, ale ona krzyczy strasznie.
No czemu?
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzieś koło mnie mam wrażenie.
A tutaj on goni Tom.
Bo aż się pogoniła też.
Nie, on wiecznie tyłem się układa, już mam żygać mi się chce.
Układa.
Jakiś totem gdzieś był widziany?
Ja właśnie zniszczyłem. Ale ja bym chciał się obudzić już, bo z plamami to nie ma jak się...
No to genem.
Z plamami nie ma jak się gonić.
No, złap gena, puść, tak jak zawsze powinien wybuchnąć od razu chyba, nie? To jak zawsze nam się robi.
<clears throat> Ale genem się na krótko budzisz, a jak zegarkiem to na dłużej.
Ale aurę zabiera, jak wybuchniesz gena.
No to jeszcze lepiej.
O, jest tu skrzynka jakaś z dupy.
Dlaczego tutaj mi przyszli?
Dobra, idę.
Boże. Gdzie jakieś geny są jeszcze? Pewno u góry.
Nie wiem. Na dole szukam. Nie wiem, mi się wydaje, że ten Jake tak strasznie powoli biega dziś.
Dziś. O kurwa. Nie pomogę jej, ona jest pod paletą.
No, ja jestem na dole, więc... On widzi, jak się budzimy?
Raczej wątpię.
Wątpisz w tej grze? Wątpisz?
Lunaria to ona goni ją, czy nie?
Ja to w ogóle szukam i totemu, i gena, nie? To jest bałwan.
On już wyszedł, kurwa, bo się zesrał.
Ja nie wiem, czy na dole są w ogóle te jakieś geny. A tu jest jeszcze jeden. To jest przy schodach? Nie.
A jest tutaj, nie ma. Gdzieś ta tuba czasami jest gen, nie?
Czy on wychodzi z genu?
On z drugiej strony jest.
Kurwa, wychodzi.
Wychodzi ogólnie, tak.
Ale straszaka mi zrobił.
No, bo przerwał po prostu teleportację. To tak, na takiej zasadzie jest.
Bo ją gonił i jeszcze się tu teleportował i zaś ją gonił, tak?
Tak.
O, głupie.
To i tak wie, gdzie robię. On się tepie do którego chce, czy do tego z największym postępem?
Wydaje mi się, że do którego chcę.
No, spadła na dół.
Boże, jak to wygląda w ogóle. A, bo ona się goni jeszcze tam. No on obie leżeć zaraz.
No to może dokręcimy. Podniósł już. Jake, już szybciej. No, barwa.
Zjadło aurę.
To pójdzie do Klodety.
No to dobrze. Ale
Idzie do mnie.
to może ona gdzieś tam była po drodze też.
Nie, bo do tego gena, wiesz?
Dobra, zdjęła.
Jak kopię geny, to też.
Zaś mi zjadło, Boże.
A miał być wyłączony ten perk z tego, co słyszałam. I czytałam.
Wy tu jesteście? Gdzieś na dole jesteście?
Tak, przy zamarzniętej babie w tym, co psiuka na nią woda.
To jesteście pode mną centralnie, okej.
Już włączyli ten perk? Już naprawili nagle, a latarki nie umiem naprawić.
No patrz, tepnął się do mnie. Kurwa, końcówka była już.
Tak? Jezu, a gdzie jest ten mój, co ja robiłam teraz? Tu drzwi nie ma rozwalonych, zaułek. No a ty rób tego gena, co ty się chowasz? Mikleja zamiast gena robić, to ona się chowa za genem.
No palet. Tam czy jakoś faktycznie jakoś powoli biegnie, nie rozumiałem tego.
Leon ostatnio ci tak szybko biegał. No ja nie wiem, albo mi się wydaje na tych nagraniach.
No Boże!
Co się stało?
No biegniesz i się blokujesz o wszystko, no co to jest?
<laughs> No Mikleja!
<laughs> A tam co?
Wybuchła gena. Ale tyle zeżarło. Woda, znaczy woda.
Niech tego mojego skończą do chuja.
Widzi, że on cię niesie. Krew poleciała z gena już zesrana. I on tu idzie teraz przez ciebie i masz, o. Jaury zeżarło.
Biegnę sobie do palety i zablokowałem oko. To jest nagrane, nie ma oszukaństwa.
No kurde, no nie.
Ona kręci tego gena, kręć to, kręć.
No jeszcze ten nasz na... Kurwa mać.
Masz szczęście.
Jeszcze ty jesteś.
No przynajmniej dokręciła. Ona też kręci, widzę na Hana.
Ile ja mam haków? Dobra, jeszcze mogę wisieć.
Przyszła po mnie ona.
Dobra, Klodet, bierz. No Klodet! Jezus Maria.
No i teraz to już chuj.
Poszła czy nie?
Poszła, ale...
Oh.
Musimy stąd iść.
Musi być na dół tego gena dokończyć. Mojego mimklejowego.
Tu nie przyjdzie.
Czemu nie mogę wziąć tego zegarka?
Miałeś token jeszcze?
Miałem.
Ja już nie mam.
Aha, no to widział.
Ale miałam ten ostatni, ale już nie mam. Ale widzę serduszko.
Kolejnego już też nie mam. Mhm.
On chyba tam jest. Ładnie tak Silent Hill.
Jeden gen.
Trzeba iść na dół, ten miklejowy.
Jaki Silent Hill, co ty gadasz?
No ten popiół lata, nie? Tutaj ładnie to wygląda.
O Boże. Aha, bo ty w śnie jesteś, dobra.
No. <laughs> Ej, <laughs> zdobiłam do tej.
Szybko można robić.
On chodzi koło niej.
Tu jest gen zaczęty. To ja w ogóle się nie dam.
Na dół trzeba iść, bo mój Cholera, nie ściągnę jej.
Dobra, to idę.
Ona ma ostatnie sekundy.
Kurwa, no to ja tam nie zdążę dobiec, tym bardziej.
No on mnie zablokował! Sobą! Dostał w łeb ode mnie. No ale takie miacyje, no przecież się dawało przejść przez killera.
Okej.
Ja nie wierzę w to, po prostu w tą grę.
No poszedł za mną, przykisnę.
Za tobą. Jezu, to ja muszę iść zaś do góry, nie wytrzymam.
Z tego gena... Kurwa.
O Jezu.
Ja już umieram też. I wszyscy my zresztą.
Widział mnie, tak? Już ty chujku. No.
O! A taki niepociąmany był na początku, nie potrafił sobie nic zrobić.
Pazurami robi, nienawidzę tego dźwięku. Wiesz, tak no.
Ja lubię. Ja lubię bardzo.
Nie wiem co.
<laughs> Teraz już koniec. Nie ma tutaj co myśleć. Git.
Wszędzie haki ma przecież.
Ale ładny strój, chociaż świecony.
Kto?
<laughs> Jejkuś.
Aha. Dobra, puszczam jej to, może, nie wiem.
Nie wiem, czy to sen.
Jezus. Jaykuś umiera, młody.
Kopiuj.
Woohoo! <laughs>
Lepiej. <laughs>
O Jezu, na drugie danie naleśniki jeszcze obiecałam z Nutellą, naprawdę.
No pewnie.
Pancake'i. A może zrobię takie te...
Dawid Nutella czy coś. I nick zajebisty.
Mam tak... Co?
Nick zajebisty, nie?
Tego mu napisałam, że się nadaje tylko do moich pancake'ów, żebym sobie posmarować mogła na śniadanie.
Da. <laughs>
No i co ta Claudette?
Co mu zrobisz?
Czy...
Co chcesz powiedzieć?
A nie, to mi kleja. Pancake'i właśnie, jak to się nazywa u nas?
Pancake'i.
Są naleśniki, a to drugie, okrągłe, takie puszyste, fajne. Placuszki?
Omlet, placuszki, racuch.
Nie.